Jesteśmy dzisiaj na wędkarskim morskim wypadzie. A co będzie się działo, to już zobaczycie za chwilę.
Wydaje, że była wplątana. Też mi się wydaje, że była. W aucie jeszcze.
To jest.
To jest dla ciebie, panie kolego.
Grzesiu, ty masz myszy w bagażniku, bo ty masz tu dziurę jakąś.
Co mam? D.
No tutaj.
Nie, do, do otwierania. Urwało mi się ten.
Zawodnika, zawodnika. Dobra, możemy go ściągać. Do góry. A to ty całą przyczepę malowałeś. Całą. Sobie z tym do wody i czy to faktycznie nie utonie.
Próba sprzętu. No ja wziąłem jedno pudełko tylko, ale no...
Co, przynęta i wystarczy. Ja jestem odpowiedzialny w tym departamencie za podbierak. Ty makrela?
Uwaga, ryba.
Makrela?
Nie, Pollock.
Nie, Polok. Kolo, koali.
Koli.
Ale ładny, pokaż.
O.
Dobra.
<laughs> Wypadł. Ale widziałeś, kurwa, jak, jaka akcja?
Jaki, jaki wariat tu siedzi? Jeszcze nie wypłynęliśmy, on już ryby łowi.
No weź, płyniemy.
Założę coś pierwszego.
Małe przynęty, nie zakładaj dużych.
Przydałby się jakiś nóż jeszcze.
Wziąłeś dryfkotwę?
Tak, mam. Zobaczymy, jak będzie, wiesz, potrzebna to ją później.
Zobaczymy, jak nas będzie ściągać.
No, jak nas będzie ściągać, no. Od tego wszystko zależy. No. Widzisz, Grzesiek łowi na małe przynęty, bardzo małe, nie?
No.
A ja znowu tutaj takie bardziej sandile, takie troszkę większe przynęty. No, to ściąga nas od skałek trochę, to tak jakby w stronę.
To będzie chyba kotwę założyć.
Trzeba założyć później.
Nie będzie nas tak, nie będzie nas tak ściągać.
No to pierwsze koty. Pierwsze koty.
Ale się chyba wygramy.
Tu mamy taką miejscówkę. Tu chyba popłyniemy. Na duże ryby. Ściągać sobie nasze przeróbimy. Zaczep chyba.
Ryba.
Ryba.
Chyba ryba. Chyba zaczep.
Tak. Daję za tempo.
Chyba myślę, że ryba.
Na, na, na rybę to tak troszkę za tempo wyglądało. Albo puści, puściło.
Puścił.
No, to trzeba dużo uwagi. Musisz, wiesz co, wyczuć sobie jak, jak łowić tutaj.
Tak, tak, oczywiście.
Tu jest na tych skałach jest, wiesz.
To na pewno potrwa. Po pierwszych zaczepach niezbędne były rady chłopaków na temat łowienia w takich warunkach. Co prawda połowy w morzu nie są mi obce, no ale Bałtyk w Kołobrzegu to nie to samo co wody oceanu w Szkocji. Rwałem przynęty na potęgę, mając przy tym świetny ubaw. Pogoda robiła się coraz lepsza.
Nie kupować.
Pewnie i zamówić możesz z Polski.
No mówię właśnie z Polski.
Dzisiaj wszystko pewnie można.
Niedługo teściowa będzie przylatywać. Nawet chyba w poniedziałek to powiem jej, żeby pojechała tam do sklepu, to kupi mi.
No i gitara.
No spokojnie, nie?
To dzisiaj nie ma wiatru, to dzisiaj można, kurwa.
Kurwa, dzisiaj można pływać. Jeszcze długo cię, jasno jest. No jak ostatnio my byliśmy, to o której? O czwartej się już szarówa robiła?
Czwarty już już było ciemno, no. Kurwa, żeśmy...
Ja miałem iść na grilla jeszcze dzisiaj, ale widzę, że dzisiaj nic z tego nie wyjdzie.
No moja, moja idzie do sąsiadki, moja idzie do sąsiadki syna na urodziny.
Nie, nie?
Ale te szkockie zaczepy to są mocne.
A sumy na jedno.
Oho.
Bliżej.
Dobra.
Coś puściło.
Teraz już puściło, ale teraz już puściło całkiem.
Porwało.
Dobra, pierwszy zerwany. Ile wody, panie kierowniku?
osiem metrów.
osiem metrów. Tu jest zaczep, widzicie?
Uważaj, bo tutaj są takie te, ale pod
O, tam widzisz skałkę.
No.
tymi skałkami siedzą poloki. Oni się tu chowają i czekają, aż coś im wpadnie w paszczę. Jakbym mieszkał bliżej Jarna, bym sobie łódkę na pewno kupił i tam osobiście na łódki.
Kormoranos, jakiś taki chudy.
Jeszcze się nie nażarł.
On jeszcze się nie nażarł. Co ty mi za you can dance tu robisz? <laughs> Jedną, drugą przekłada.
Tu
O, tak, gniazdo. I zaczep.
Jest kurwa, kormoran.
Ale mamy rybę po około godzinie. Jest. O, pięknie.
Nie wiem, czy nie coli znowu. Zobacz, coli. Coli, no. Ładne coli mam.
Mam ja. Z podłódki, tak, mam ja.
Masz, masz? Trochę.
Spadnie czy nie?
Też masz coli.
O kurwa, jak się trzęsie.
Tu jest rybka. Tu jest Maćka rybka.
To taka mała, nie?
To dopiero te przedsmak.
Przed, tak zwany przedskoczek. Ale coś nie. Nie, nie możesz, bo ty nie, nie ten.
No dobra, to teraz jak to jest mała ta twoja, bo dla mnie to była duża ta twoja. To jakie te duże są?
No to takie od sześćdziesięciu się powiedzmy zaczynają.
Nie, nie, co to? Ciężko mam przynętę. Grzesiu ma coś?
Teraz mu tam najwyżej podbierze. Albo, a nie, to dobra, ja mu podbiorę, bo ty masz kamerę i... i, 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 i może, nie, nie, no nie
Nie, to weź moją wędkę, ja mu podbiorę.
Dobra.
trzeba, na luz.
Nie trzeba. No ale sportowy.
Na windę. Na windę.
Sportowy, ten do, idzie do wody.
Do wody, tak?
No, ten za mały.
Za mały. Pach.
Więcej.
Dobra. Masz czy nie?
Nie.
Jest.
Plątałeś drugą? Nie.
Ładnie. Rybę widzimy, ale broń nam zaprezentuj. Sprzedaj nam patenta. O, piękny, biały. Super. Świetnie. No to się, no to się zaczęło.
Biały sandilek?
To jest, to jest ten AliExpress. Jak jedziesz w marcu na ryby, to w grudniu musisz zrobić zamówienie. AliExpress. Nie wiem, co to jest za imitacja, ty wiesz?
Jakaś stynka.
To jest niby kajteka.
Tu też jest taka z brzuszkiem w środku, pełnym. Ogonek fajnie chodzi. W tle Grzesiek ma zaczep.
Rybę.
Ryba? Dobrze. Na to będziemy próbować.
Na to proszę w to nie mieszać lepiej.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Źle to powiedziałem. I tu jest... Y... Może dwa będą lepiej wyglądać. To podróba Libry, tak?
Tak.
To jest taki robaczek, no.
Ty, uwaga, do skałek płyniemy.
O, coś puściło.
Siło.
To tu rano byliśmy?
A ten pod... To znaczy, tu mieliśmy te ryby, co tak najwięcej było.
Tak, no.
W tym miejscu było.
Dawaj, jedziemy w sobotę na Lomonda. One idą za przynętą i tu wiesz, jak wychodzą, zaczynają wychodzić z toni na tą płytszą wodę, jest atak w tym momencie, czy... dziewięć metrów.
To trochę wygląda jak w tych Chinach, tak mamy co pół metra wędkę teraz. No, teraz nas podbije. Tu jest kamień z lewej strony.
No zaraz, no, no tu zaraz wypierdolę na te kamienie. Tak jak ostatnio. Sonda. Dobra.
Co tak pika?
Sonda.
Sonda, bo jest...
Chciałbym wyjść, ale...
No chodź. Ale trzeba uważać, bo będzie, będzie coraz większy przypływ i będzie...
To on jeszcze w gum... O, o, o.
Widzisz?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
No nie.
Nie, nie będę wy...
Bujaj się po tą wodę i chodź.
Dobra, bierz! Bierz ją i wracamy.
Tylko uważaj, bo jest ślisko, bo tu coraz większy przypływ idzie i coraz bardziej będzie nas targać.
Mamy misję pobojek. Nie, po, nie poboje, pobojowisko, tylko pobojkę. O, tam. Pewnie fajne widoki tam są.
No idzie coraz gorzej się robi.
No chętnie by się przeszedł człowiek, tylko że ten ponton nam tu strasznie tańczy.
Linę trzeba przyczepić, kurwa.
Idzie, wiesz, przy... No mówię ci, kurwa, ty uważaj, bo jeszcze w tych zwykłych gumiakach to trzeba uważać, jakbyś miał filtr, to jest inaczej.
Spokojnie, rzucisz tutaj jedną mi.
No i rzucisz te bojki i tyle, żebyś się... A to... Ale ona czemu powietrza nie ma?
Muszę długo, ale kurwa no.
No, mówiłem, <laughs> mówiłem, mówiłem.
Nie nagrywaj.
No popatrz się, kurwa.
Przecież nie nagrywam, to się wytnie.
A pokażę ci, kurwa, tu są, kurwa, te. I zaraz tu znowu. Takie, to się pompuje, czy nie?
Same glony.
Tak, no tutaj masz zaworek.
A jest zawór.
Takie jak do piłki.
Dawaj jedną. Cięż, ciężkie to jest?
Kurwa. No bo to powietrze,
trzy kilo.
I ładnie, z odzysku będą piękne boje.
powietrze w środku, nie? Kurwa.
Ja mam taki sznur, może by je przywiązał na zewnątrz za burtę.
To można zrobić tak, o sorry, kurwa.
Bo, no bo nam miejsca będzie to zajmować dość sporo, nie?
No da, jak masz sznurek, to przywiążemy ich po bokach.
No to czekaj. Ryby nam zbytnio nie biorą.
Ale pogoda jest.
Jakieś tam parę sztuk, pogoda, pogoda jest piękna. Idziemy z Grześkiem zobaczyć, co wyrzucił ocean.
No, jakiś kamień do akwarium to ja sobie stąd wezmę. Bol. Ludzie, ile śmieci. Liny. Klatki.
Ja wiem, ale...
No po tych sztormach, nie?
No.
Nie wiem, czy GoPro to tak sięgnie, ale tu masz klatkę rozbitą.
To jest klatka, no, rozbita.
No.
W plastiku.
Kawał liny. To o takiej myślisz?
Nie.
Nie. O kwadraciakach, nie?
Kwadraciaki, no.
Łopatka. Nie wiem, co to jest. Łopatkę znalazłem. Setka kanalizacyjna? Ja. Porażka. Porażka, ile tu jest śmieci. Porażka. Pewnie w niej śmieci jest, ale... O, coś takiego.
No nie ma, nie ma całego dołu.
Może taki. Maseczka.
<laughs> Była.
Tu COVID też dotarł.
No to tak niedługo to wszędzie kurwa będzie.
Kopię. On tutaj był, nie? Ale on w trakcie kopania może uciec?
Nie wiem, nigdy tego nie kopałem.
No ja też widziałem, jak u nas tam, ale oni takie rury mają do tego, nie?
No mają te, no pompki.
Tu nic nie widać.
Nie, to jest kurwa długie na piętnaście centymetrów.
Zapadało w tą stronę.
To czyli tam gdzieś.
Gdzieś z tej, o. Tu jest dziura. On tu gdzieś był. Widzisz, jak się zapada?
Łopatką to raczej, ale jakby jednego chociaż.
Konkretna łopata przydała.
Chcesz spróbować w innym miejscu?
Nie, bo to się kurwa zapada, patrz, piasek się cały zapada dookoła. Woda już podchodzi.
Tak, wormsów nie będzie. No ale tu piękne.
No tu Poloki właśnie też zżerają
Kamyczek do akwarium. Przeorganizowanie się troszeczkę na pontonie. I zaraz spadamy. Grzesiu wytargał klatkę starą jak świat. Pusta, zardzewiała.
Nie ma przynęty, ale nie jest popsuta.
No trochę czasu. Spokojnie.
Jest ryba, jest Pollock.
E.
Nie?
No Pollock, Pollock, Pollock.
Pollock czy nie Pollock?
To jest Pollock.
No jak dla mnie to Pollock, nie? Ło, ładnie. Ładnie chodzi. Mm, mm, mm.
Podbierzesz?
Daj wędkę, trzymam.
Ja sobie, ja sobie podbiorę.
Bierzesz?
Spokojnie, no. Spokojnie.
Ten albo ciut większy, albo taki sam, ale większy.
Większy, większy, większy. Troszkę większy.
Możemy stanąć.
No staniemy, popłynę tylko bliżej brzegu trochę.
Mayday, mayday.
Grzesiu ma rybę.
Okej.
Mamy tutaj wszystko udokumentowane.
Okay. No. Walcz, walcz.
Bardzo ładnie.
Biały wojowniku. Ja to tylko, wiesz, podwinę. No, coś może być dobrze. Chyba jest dobrze. Co?
Wynagrodzi ci za cały dzień.
<laughs> Oby.
No. Oby dobrze jeszcze. No, ładny. Taki.
Szału nie robi, ale koli.
Ty, a to nie koli?
Koli, no.
Koli.
Ładne.
Ale jest.
Nie. Ten.
No to coś było.
Zobaczę, że tam która jest godzina? Szósta. No to był zaraz, teraz był przypływ przed chwilą. Ta...
Nie, chyba full przypływ jest coś po szóstej.
A po szóstej.
Bo był piąta czterdzieści cztery, ponad dwanaście godzin, no.
No to ponad dwanaście godzin, tak?
I na białego relaksa tak sobie na koniec.
To na to miałeś branie?
No, obydwa. Człowieku. To to jeszcze w tą stronę.
Nie, to są.
To był piękny dzień. Ryby dopisały na tyle, ile dopisały. Jestem dzisiaj mistrzem przynętowym. Urwałem tyle przynęt, że AliExpress nie wyrobi się z zamówieniem do końca roku. Ale co z tego? Najważniejsze jest to, że spędziliśmy zajebiście czas.
<laughs> Że będę miał co jutro zjeść.
I że będziemy mieli jutro co zjeść. To się wytnie. I tak, ostatnia guma urwana. Relaksa na dzisiaj. Mogła dać jeszcze dwie ryby. Maciek się pakuje, Grzesiu już gotowy. Trzymajcie się na razie, paka, hej!